Cześć, witam Was w kolejnym materiale naszej marki. Stali bywalcy naszego kanału pewnie zauważyli, że na ten sezon dwa tysiące dwudziesty drugi spora część naszego asortymentu e, przeszła taką gruntowną odnowę. Coś tam dodaliśmy, coś zmieniliśmy, e, pojawiły się nowe kolory, nowe rozmiary. E, nie inaczej jest także z e, główkami jigowymi, o których dzisiaj chcę Wam powiedzieć parę słów. One przeszły gruntowny lifting. E, cokolwiek można w główce jigowej udoskonalić, to myśmy to zrobili. Do tego dodaliśmy jeszcze sporo ciekawych kombinacji gramatura kontra hak, tak aby spełnić po prostu oczekiwania wszystkich wędkarzy. Serdecznie zapraszam na ten materiał. Mnogość dostępnych gramatur w połączeniu z różnymi rozmiarami haka przypuszczam, że zadowoli każdego spinningistę. Spełnia wszystkie moje po prostu oczekiwania, a łowię zarówno na metrowych płyciznach, jak też w dziesięciometrowych dołkach. Łowię w rzekach z silnym uciągiem i gdzieś na spokojnej wodzie. I po prostu zawsze jestem w stanie dobrać główkę o odpowiedniej gramaturze i rozmiarze haka, w zależności od tego, jaką gumą chcę łowić. Kilka ciekawostek dotyczących naszych główek. Przede wszystkim w dobie takiego ogólnego dbania o środowisko naturalne zrezygnowaliśmy całkowicie z ołowiu. Zastąpiliśmy to specjalnym stopem metalu, który dodatkowo wzmaga brania. Każdy, kto miał przyjemność wędkować główką wolframową, doskonale wie, jaka jest różnica pomiędzy ołowiem a wolframem. To czucie brania, to czucie, kiedy przynęta skacze gdzieś po kamieniach, po piasku, jest o wiele, wiele większe. Nasze główki właśnie tak się zachowują, więc już sama główka będzie lepiej przekazywała wszystko to, co dzieje się pod wodą, poprzez blank aż do naszej, do naszej ręki. Specjalny system mocowania ProPage. Naprawdę nasz innowacyjny system, który całkowicie uniemożliwia gumie ześlizgnięcie się podczas zarzutu. Co dodatkowym atutem, jeśli wielokrotnie jakąś przynętę zakładamy i zdejmujemy, to ten mini zadziorek także jej nie uszkadza. Jest to wszystko tak skonstruowane, aby guma po prostu dało się łatwo zdjąć, ale żeby pewnie trzymała się po prostu na haku. Jest to bardzo irytujące, jeśli mamy jakąś przynętę, a często zdarza się, że jest to po prostu, nie wiem, ostatni kolor, ostatni rozmiar, a ryby właśnie tylko w to chcą, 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 na to chcą reagować i ona spada nam przy każdym zarzucie. Każdy pewnie spinningista tego doświadczył. Ten system ProPage naprawdę uniemożliwia, żeby ta guma się po prostu ześlizgnęła. Jeśli już w ostateczności jest całkowicie po prostu rozszarpana przez zęby szczupaka czy sandacza, w ten rowek możemy wbić yy, na przykład wykałaczkę, która trzyma to dodatkowo po prostu na miejscu. Ułamujemy wtedy po prostu te dwa końce yy, wykałaczki i ta guma trzyma się pewnie, pewnie na miejscu. W ofercie mamy dwa rodzaje główek. Klasyczne, sama główka jigowa i z tym specjalnym uszkiem do mocowania dodatkowego uzbrojenia w postaci na przykład stingera, co w wielu przypadkach no, decyduje o sukcesie, jeśli te ryby gdzieś tam bardzo delikatnie skubią. Ten stinger, ta dozbrojka no naprawdę pozwala. W ofercie naszych główek znajdziecie e, zarówno bardzo lekkie główki na dużych hakach, jak też bardzo ciężkie na małych.
To jest bardzo istotne. Ja bar-, też bardzo często właśnie szukam takich kombinacji, ponieważ no, zdarza się, że trzeba niewielką przynętą podać na sporą głębokość i odwrotnie, dużą przynętą po prostu gdzieś polecieć w toni albo łowić po płyciznach. Dla mnie rewelacyjna informacja, że pojawiły się w naszej ofercie naprawdę doskonałe małe główeczki. trzy gramatury, jeden, półtora i dwa na trzech dostępnych hakach. To wyczerpuje wszystko, co potrzebuję, kiedy wybieram się na przykład na pstrągi potokowe, na jakieś bardzo lekkie okonie, albo gdzieś szukam z przynętą gumową kleni czy jazi. I jeśli natomiast te dwa gramy nie wystarczają, to oczywiście od trzech gramów zaczyna się już klasyczna oferta naszych główek e, sprzedawanych w balkach na sztuki. Tutaj mamy je dostępne w takich paczuszkach po trzy, po trzy sztuki. Zastanawiałem się, mm, jak Wam powiedzieć, jak Was przekonać do tego, że te haki, nasze specjalne haki, specjalnie robione tylko i wyłącznie dla nas, są naprawdę rewelacyjne i ostre. Był taki pomysł, żeby wbijać je w różne rzeczy i pokazać, że one po prostu wejdą we wszystko, ale to dalej nie będzie mocno przekonujące. Postanowiłem więc po prostu powiedzieć, naprawdę haki są rewelacyjne. Nawet jeśli gdzieś zagapimy się z braniem, po prostu często samo po prostu branie ryby powoduje, że ten hak się wbija. Ale w trakcie sezonu będę oczywiście używał wyłącznie tych główek jigowych. Przy każdej okazji będę Wam pokazywał, jeśli oczywiście nadarzy się taka okazja, a na pewno w czasie sezonu sandaczowego w czerwcu ta ostrość tych haków będzie mocno, mocno po prostu w cenie i liczę, że wtedy wrócę do tego materiału, do, do, do tych produktów główek jigowych i przekonam Was do tego, że naprawdę warto sięgnąć po główkę jigową z naszymi inicjałami S G.